Wskaż wykres funkcji f, która ma wszystkie trzy następujące własności. Dziedziną funkcji f jest przedział od minus 5 do 5, obustronnie domknięty. Miejscem zerowym funkcji f jest liczba minus 3. Funkcja f jest niemalejąca w całej dziedzinie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Będziemy analizowali każdy z tych rysunków po kolei z własnościami. Mają być spełnione wszystkie trzy. Po kolei. Dziedzina funkcji przedział domknięty od minus 5 do 5. Sprawdźmy odpowiedź A. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Zaczyna się wykres. Oczywiście jest tutaj punkt zamalowany, czyli faktycznie jest od minus 5 domknięty. Potem x są, dla x-ów są wartości, są dla jedynki. Tu jest kółeczko puste, ale tu jest zamalowane, więc dla jedynki jest wartość, dla dwójki, trójki, czwórki, do piątki włącznie jest. Czyli rysunek pierwszy spełnia dziedzinę. Rysunek drugi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zaczyna się od minus 5 faktycznie. Jest problem dla minus 2, ale tu jest kółeczko puste, wartości nie ma, ale tutaj jest. Ciągłość jest zachowana. Dla jedynki też ciągłość jest zachowana. 2, 3, 4, 5. Też spełnia. Odpowiedź B, bo tutaj była odpowiedź C, odpowiedź B. Raz, dwa, trzy, cztery. Od minus 4 jest. To już dalej nie muszę sprawdzać. Odpowiedź B, bo taka jest tutaj kolejność, góra, dół. Czyli odpowiedź B odpada. Odpowiedź C, tak jak przed chwilą analizowałem, spełnia. Zobaczmy odpowiedź D. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Od minus 5 faktycznie jest. Wartości są. Dla minus 2 jest pewien problem, ale wartość jest. Są wartości, są. 1, 2, 3, do 4 otwarte. Też odpada. Zatem analizując samą dziedzinę, odrzuciliśmy dwie. Zostały nam dwie odpowiedzi. No to przechodzimy do kolejnej własności, którą muszą spełniać. Miejscem zerowym funkcji jest liczba minus 3, czyli jest to punkt wspólny wykresu z osią OX. Więc jedziemy wzdłuż osi OX i szukamy miejsc zerowych. Tu miejscem zerowym jest raz, dwa, trzy, a miała być liczba minus 3. Odpada. Wniosek jest jaki? Odrzuciłem już wszystkie trzy odpowiedzi, została tylko jedna.
Więc mógłbym już zakreślić. Musi to być odpowiedź prawidłowa, ale sprawdźmy do końca. Czy faktycznie miejscem zerowym jest minus 3, minus 1, minus 2, minus 3. Spełnia drugi warunek, czyli już spełniała dziedzinę ta funkcja, spełnia miejsce zerowe. No to pro forma sprawdźmy, czy spełnia też to, że jest niemalejąca w całej dziedzinie. Niemalejąca to znaczy może rosnąć i może być stała. Tu rośnie, tu jest stała, tu rośnie. Jest niemalejąca. Właściwą odpowiedzią jest C.